Where are you? I'm already running late.
Z jednej i z drugiej strony
Hey, Jenny. Hey, Queer Bear.
miałam wkłucia robione na szyi, na rękach, wszędzie, tutaj, tutaj,
Don't tell her mom about this. You know she The ones that scared me. I go to the library.
tu.
Life can have a funny way of surprising you. My mom got pregnant with me when she was 18. She and my dad were high school sweethearts. My Aunt Jenny also ended up with her high school boyfriend, Jonah. I thought we would be one big happy family forever. But the universe had other plans.
I'm very sorry. Your husband and sister weren't apart. We did everything we could. Don't you want to know why they were together?
No.
Ja to wytłumaczę raz jeszcze.
I just love my dad.
<clears throat> Chwilę. Juluś został zabezpieczony.
Feels like there's this wall.
Dalej są procedury, żeby wrócił do mnie.
So
Ja teraz muszę zrobić wszystko, co w mojej mocy, żeby wrócił. Bo no nie jest to proste. Byłoby prostsze, gdyby nie było wszystkich tych zgłoszeń, tego całego burdlu, co narobili, cała trójka. Aha. Teraz robię wszystko, żeby Juluś wrócił. Tyle. Nie mam innego wyboru, jak walczyć dalej.
Wiem, gdzie jest Juluś. Z kim. Ma się bardzo dobrze. Tyle. Ja zrobię wszystko, żeby go odzyskać. Będę dążyła do tego, żeby już zakończyć jak najszybciej prowadzenie live'ów na TikToku. Przeprowadzka będzie na pewno, bo nie chcę tu mieszkać.
Niebieska żyrafa?
Więc
Jasne, przecież nie narysowałeś.
tyle. Chciałabym jeszcze tylko powiedzieć, że zanim skończę, bo zaraz kończę, że moje konto Karcia 962 zostało zhakowane, więc ja was wszystkich proszę, osoby, które mają tam subskrypcje wykupione, by je anulowały, żeby pieniądze nie poszły do oszustów. I anulujcie tam subskrypcję, proszę was. Zablokujcie tamto konto, usuńcie w ogóle obserwacje z tamtego konta. I potem zablokujcie, żebyście byli bezpieczni. Nie wiem, jak będzie dalej.
Bo nie wiem. Wiecie, co będzie. To wszystko nie było dla mnie łatwe. Żeby to powiedzieć. Bo próbowałam to wszystko ukryć. Uciekając się do kłamstw. Mam nadzieję, że po prostu mój syn do mnie wróci. Pierdolę.
Tej muzyki w ogóle nie słychać tu.
Muszę za głośno.
Cześć.
Cześć.
Wszystko okej?
Słyszałeś pewnie.
Tak, dlatego przychodzę sprawdzić, czy u ciebie okej. Słyszałem, bo siedzi łeb, włączył live'a i pierdoli na live'ie, debil jebany.
Kto?
No kto? Flippy Flap, Wornest. Wiesz, kurwa, pora.
Co mówił?
Nie wiem, coś tam gadają, bierze te lampucery do siebie na okna, kurwa, debilki kolejne, nie ogarniają życia, pierdolą 3 po 3, nie mają o niczym pojęcia, kurwa. Nieważne co mówił, ważne, że trzeba zrobić tak, żeby było dobrze.
Cześć czat, cześć czat, ja to się dopiero odpaliłem w ogóle. Witam wszystkich, witam wszystkich. Ty się nimi nie przejmuj, teraz wiesz, trzeba pokazać, że jest inaczej. Inaczej i po prostu nie przejmować się tym, gonić po swoje, pokazać, że kurwa to, co gdzieś tam zostało przedstawione, to jest nieprawdą i walczyć o swoje. No ludzie, czekaj, czekaj, bo tu kurwa siedzicie w barany jeden z drugim i piszecie, że ja nie mam pojęcia. No właśnie, kurwa, oni nie mają pojęcia, o pewnych rzeczach się nie mówi. Siema, Kalucha.
Słuchajcie, możecie sobie dopowiadać, tak jak zwykle, swoje historie i wyimaginowane, nie wiem, jakieś rzeczy, które miały miejsce bądź nie miały. Gosiek, ja nie będę robić bitwy. Będę zaraz kończyć live. Trzymaj się, Gosiek.
Na razie.
Wierzcie mi, że nie śpię po nocach. Nie śpię. Siedzę do 3:00, 4:00 rano. Zasnę na 2 godziny i... Moja mama? Czekajcie, ja chciałam wam coś pokazać.
Nie, nie opowiadaj.
Chciałam coś pokazać, ale nie widzę tego, kurwa, w tych zdjęciach.
Nie, Karcia, nie pokazuj nic. Nie pokazuj.
Ja nie widzę, bo jest...
To jest to?
Wreszcie trochę spokoju, co?
To jest chyba to, no. Będę pokazywać.
Tej reklamy leki na zapalenie pęcherza.
To jest moja siostra, która... Czekajcie. Próbowała się ze mną
O, albo dziewczynę.
Czekajcie, bo ja kurwa nie widzę. Czekajcie, ten kurwa green screen jest straszny.
Kanefron. Kanefron. Ty faktycznie nie znasz?
Ten może będzie lepszy.
Nie używam innego. Chyba wiem.
No.
To lepiej zapamiętaj sobie. Kanefron.
No kurwa.
Stoją i gadają? A jak? Kiedy lepiej ktoś ci poleci dobry, sprawdzony lek? No. Czekaj, czekaj. W dobrej reklamie liczą się fakty, tak? No, słuchaj. Raz. Jest. Zmniejsza ból i pieczenie. Ułatwia oddawanie moczu.
To napisała moja siostra.
I zmniejsza liczbę nawrotów infekcji. I ma naturalny skład. Ale niestety na sprzedaży
Moja rodzona siostra mi to napisała.
zapalenie pęcherza. To przebija te reklamy z baletem czy braniem ślubu. Ale coś ty mogli bardziej. Przecież mogli wymyśleć lot astronautów.
A mama wcale nie trafiła do szpitala.
Tak. To jest normalne, ludzkie, przyziemne problemy. A przecież mogli nas nagrać, jak tutaj sobie rozmawiamy. A kto by to oglądał? A poza tym nikt już nic nie zmieni. Scenariusz zaakceptowany.
Czyli według was jest to normalne. Nie, ona nie utrzymuje ze mną kontaktu stałego i tak dalej. I według was jest to normalne, kiedy ktoś informuje ją, że ja miałam próbę samobójczą, ona do mnie nagle mnie odblokowuje i się mnie pyta, a jak jej napisałam, że nie chcę mieć z nią kontaktu, to mnie zwyzywała, że udaje.
Zapalenie pęcherza?
I to jest normalne.
Ja już później dalej nie będę. Ja nie kłamię. Ja mam karty wypisowe ze szpitala. Patrzę, gdzie tu jest. O. Tak, żeby to zakryć jakoś dane i... Kurwa, to jest cały czas włączone.
To nie ma pieczątki lekarza, ja pierdolę, nie mogę tego czytać normalnie już.
Patrzę, czy są tu jakieś dane. Nie, dobra. Mogę tutaj to pokazać. Kurwa. Nie wiem, co z tym aparatem jest nie tak. Tak, ktoś źle zrozumiał, nieważne. Na bodźce głosowe i bólowe. Pacjentka w stanie ogólnym ciężkim, nieprzytomna, nie otwiera oczu, nie reaguje na ból, nie wydaje dźwięków. Pieczątka lekarza. Kurwa z tym telefonem. Na oddział. Dalej nie wierzycie? No mówię, no. Mam mówić prawdę, to mówię prawdę. Jak mówię prawdę, to jest źle wszystko też. Wszystko, za każdym razem będzie źle.
Datę pokaż, bo nawet daty nie wierzą.
To jest to samo, widzicie? Czekajcie.
Daty nie ma, ja pierdolę. Ludzie, weźcie się opamiętajcie, bo normalnie nie mogę tego czytać już. Jesteście okropni.
Czekajcie. Nie miałam Agnieszka padaczki, pokazałam.
Blok. A czyj to wypis? Jeszcze pytanie.
Ja pierdolę, patrzcie. Czekajcie, PESEL zakryję. Widać, że ma jej imię, nazwisko? Dziękuję.
3 godziny w szpitalu ktoś napisał.
Nie, nie 3 godziny w szpitalu. Nie, bo byłam w dwóch szpitalach. Najpierw mnie zawieziono na SOR. Kurwa, to jest to z SOR-u chyba. Nie, to jest oddział toksykologii, a to jest... To co pokazywałam, to jest z SOR-u. I to było przewieziona od do. Czyli 9 mnie przywieziono o 3:04, a o 6:25 wywieziono mnie do szpitala toksykologii. Imienia Reszei, tak jak było to napisane.
Ktoś napisał, że zaraz Roki do szpitala będzie dzwonić.
I na wypisie z toksykologicznego oddziału pacjentka lat 28 przyjęta dnia 4.09, godzina 7:16. Nieprzytomna, już z reakcją na silny ból, okresowo gwałtowne wymioty treścią ślinowo-krwistą ze zmianami skórnymi. Świeży siniec w okolicy lewego oczodołu, świeże płytkie zadrapania naskórka na lewym przedramieniu. Pacjentka o nieznanej porze spożyła w celach samobójczych lamotryginę.
Wykonano też płukanie żołądka. Zrobiono katę głowy. Po uzgodnieniu telefonicznym pacjentka transportem medycznym została przekazana do ośrodka toksykologii w Poznaniu. On gada?
Tak. Gada, gada. I słucha nas.
Słucha? To posłuchaj mnie, skurwysynu, teraz.
Karcie 100.
Zrobię wszystko i doprowadzę do tego, że będziesz siedział razem z tymi kurwami dwoma resztą.